Cześć, dzisiaj wymieniamy w moim aucie olej i filtr oleju. Słuchajcie, po co jest olej w silniku? No chyba prosta sprawa, no musi smarować elementy, które ze sobą współpracują, no żeby nie zatarły się, nie przegrzały się. Także tutaj też nie tylko smarowanie, ale i chłodzenie tych elementów, także parę czynników ciekawych ogólnie spełnia olej. Tak naprawdę olej to jest temat rzeka, naprawdę powiem szczerze, że to można poematy pisać, ale nie o tym. Słuchajcie, co ile go wymieniamy? Ja go wymieniam co dziesięć dwanaście tysięcy. No dlaczego tak? Z tego względu, że auto mam lekko też zmodyfikowane. Druga sprawa jest taka, że jeżdżąc też na krótkich dystansach, ten samochód się dogrzewa, nie dogrzewa, różnie tak jest, zależy, tak? W związku z tym mam mniejsze ryzyko, że ta magistrala się zanieczyści, zakawali jakimiś syfami, które powstają, skawalają się z oleju i, i będziemy lepsze warunki mieli smarowania. Ja kupuję, jeśli chodzi o olej, jaki kupić, to powiem szczerze, że jako podstawowe eksploatacyjne elementy szukam zawsze najwyższej jakości, z tego względu, że to nie jest oszczędność pięćdziesiąt złotych czy tam dwudziestu czasami na oleju, tylko może się okazać, że oszczędność ta przetworzyła się w duży wydatek, bo za chwilę trzeba wymienić panewki, będzie klepały nam zawory, regulatory się zapchają, także tutaj nie warto nie oszczędzać, lepiej kupić lepszej jakości olej. Ja stawiam akurat w moim przypadku na Millersa, ale marek jest dużo, tak naprawdę każdy producent ma w swoich palecie produktów jakieś oleje z niskiej jakości, też średniej i też półka premium, także polecam celować tą wyższą półkę, z całą pewnością będziecie zadowoleni, a i wasz samochód wam się odwdzięczy długo, bezproblemową jazdą, tak? Jeśli chodzi o filtr, również tak samo jak wyżej, czyli musimy raczej wybierać lepszej jakości, dobrych producentów. No tutaj polecam ogólnie, jeśli chodzi o zakup oleju, filtrów, przeszukać forum danego modelu, marki, bo często tam ludzie już testowali różne kombinacje, okazuje się, że dany producent będzie lepiej współgrał z naszym autem niż inny, także warto w tym kierunku pójść. No i z takich rzeczy to chyba tyle, tak, jeśli chodzi o filtr oleju i olej, no ale to nie tylko, bo powiem szczerze, że jeszcze jest temat płukanki, tak? Co to jest płukanka? Ja sobie wlewam tą płukankę. Chodzi o to, że nagar, której syf powstaje tam w silniku w oleju, część może się odkładać na ściankach, zwłaszcza w jakichś przewodach, gdzie jest wysoka temperatura. Niestety też ma to swoje ograniczenie, olej ma dodatki, które się niestety utleniają, wypalają troszeczkę, można powiedzieć, przegrzewają. Także żeby tego się pozbyć maksymalnie, ja używam płukanki. Oczywiście ja wiem, że są teorie, że płukanka, że wypłucze, straci, straci kompresję, no ale słuchajcie, jeśli silnik jest sprawny, nic mu nie dolega, wiemy, że jest zdrowy, to uważam, że warto użyć taką płukankę, bo na pewno przywróci nam pełną kondycję układu olejowego, a przynajmniej pozwoli zachować jak najlepszej czystości. Jeśli zdarzyłoby się sytuacja, że powiedzmy, że przy wypłucza się silnik będzie brał więcej oleju potem, no to niestety, ale to jednak mówimy o tym, że silnik był już w słabym stanie. Nie musimy się liczyć z tym, że jednak remonty będą niedługo dochodziły, tak? Czyli będziemy musimy wydać parę złotych na auto.
Jeśli chodzi o przygotowanie silnika, warto, żeby silnik był ciepły. Często w instrukcji podane są w przypadku płukanki, a warto, żeby auto było rozgrzane. Wlewamy i czekamy tam te piętnaście minut. Niektóre płukanki zalecają jazdę. Ja jestem nastawiony do tego w taki sposób, że mimo wszystko piętnaście minut pracy na wolnych obrotach dwadzieścia, żeby jednak na tym nie jeździć, bo zdaję sobie z tego sprawę, że się to płucze, czyści, to też nie jest tak za bardzo smarujące jak olej właściwy, tak? Także to jest bardzo istotne. No i tutaj już jak powiem, ale filtra to już zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Powiem szczerze, to jest prosta sprawa. Producenci już przewidują teraz w tym przypadku różne jakieś rozwiązania, żeby nam było jak najwygodniej. Zobaczyć to w moim przypadku mojego auta, że też jest to w miarę tak przemyślane. Co ważne, ja polecam każde, przy każdej wymianie obejrzeć, w jakim stanie jest olej, czyli to, co zlewamy. No w przypadku diesla to wiadomo, będzie czarny, tak? A jeśli mówimy tutaj o filtrach oleju, to warto go po prostu obejrzeć, czy się nie świeci, czy nie ma jakichś dziwnych zniszczeń. Chodzi o to, że to też nam powie o tym, jakiej kondycji jest silnik, czy coś się dzieje w silniku. Jeśli coś znajdziemy, to będziemy wiedzieli, czy będziemy mieli jakiś problem w przyszłości, tak? No w przypadku moim to będzie filtr, który jest wkładem, więc fajnie to widać, ale są też konstrukcje, że ten filtr jest zamknięty. Raz na jakiś czas warto ten olej, filtr oleju stary otworzyć, rozciąć, zobaczyć, w jakim stanie jest, będziecie wiedzieć, pewni, czy jest wszystko w porządku, tak? Jeśli zauważycie, że olej, filtr oleju przede wszystkim świeci się, tak? Czyli ma taki połysk metaliczny jak lakier, to powiem Wam szczerze, że ja to mi się złapał za głowę, bo to świadczy o tym, że kończą nam się panewki i to tak naprawdę jest pyłek, który krąży w układzie olejowym. No i nie da się ukryć, że tutaj to już niestety czeka nas remont auta, tak? Że lada moment będzie nas stukało, waliło, no bo tak to już niestety jest. Jeśli mamy jakieś tam y, maść, nie maść, to też zły znak, także to wszystko sprawdźcie, bo to też jest istotne. Także zapraszam Was do obejrzenia odcinka. No i co? Bierzemy się za zamianę, idziemy robić wymianę oleju. No dobra, słuchajcie, auto podniosłem, zabezpieczyłem standardowo oczywiście. Mamy poluzowane jedno koło od strony pasażera, bo będzie nam wygodniej po prostu dostać się do filtra oleju. Olej oczywiście sobie też kupiłem. Filtr oleju oczywiście nowy, starałem się dobrego producenta wybrać. No i ten energetyk, nazwijmy to, czyli płukanka wlana. Silnik pracował odpowiednio piętnaście minut, rozgrzany był oczywiście do, przed wlaniem. Teraz już stygnie, także wszystko ścieka. Zabieramy się za demontaż osłony, to jest najważniejsze. No i spuszczamy olej, tak? Do spuszczenia oleju przygotowałem sobie baniczkę taką dużą, specjalną do oleju. Też warto przygotować sobie wcześniej jakieś podkłady, żeby nie zanieczyścić powiedzmy powierzchni, tak? Czyli podłogi, tak? To jest istotne. No cóż, to bierzemy się za robotę. Zapraszam do oglądania. Jestem pod autem, jest pełno śrub dookoła. Wszystko to musimy odkręcić. Dokładnie tak. Jak widzicie, auto zabezpieczone. Inaczej nie pracujemy pod autem. Bałbym się położyć. Także zaczynamy, kręcimy.
No, widzicie, udało się. Tu mam jakieś niespodziankę, jakiś kotek był albo coś podobnego, ale to nic. Osłona zdjęta. Jak się pewnie domyślicie albo widzieliście, ci co mają dziewiątki, ten pewno będą zdziwieni, bo nie mam standardowych e, ampulów czy tam impulsów. Po prostu przy okazji, jak miałem możliwość, to zmieniłem nitro nakrętki, zmieniłem miejsca troszeczkę i mam wszystkie śruby na klucz dziesięć, czyli tak zwane szóstki. Oczywiście staram się składać to na smar miedziany, żeby mieć pewność, że w przyszłości odkręcę. Także przechodzimy dalej, czyli spuszczamy olej, podkładamy miseczkę, jedziemy. Odkręcamy śrubę, to jest trzynastka. <laughs> Powiem wam, że jest dosyć mocno dokręcona, chociaż co roku staram się delikatnie dokręcać. Zresztą co roku, ciężko powiedzieć. Robimy jakąś tam prowizoryczną przedłużkę, delikatnie. Ona tutaj nie pocieknie za dużo. Może nie urwiemy. O, elegancko, zaskoczyło. Luzujemy. Zobaczcie. Ona ma tam, ta śruba jest drążona i wystarczy ją poluzować, żeby olej ciekł, tak? Także tutaj dużo nie odkręcamy, powolutku ciśnienie będzie schodziło, jak będzie już bardzo kapało, wtedy wykręcamy śrubę. To co istotne, tam jest podkładka taka specjalna, ja w zeszłym roku ją wymieniałem, więc nie ma sensu dzisiaj jej wymieniać. Ona zresztą powinna być szczelna. Przy następnej wymianie na wszelki wypadek sobie kupię już nowy korek i uszczelkę. To jest koszt jakiś tam czternaście do dwudziestu złotych często. Ale to mówię, to tylko trzeba uważać, że to w miarę możliwości dobrej jakości kupować, bo słabej jakości mogą się porywać. Tak jak mówię, to jest drążone w środku puste, także tego się za mocno nie dokręca i delikatnie przy odkręcaniu, tak? Także tutaj już nam powoli schodzi olej. Tak, takim tempem wystarczy. Yy, możemy przejść do zdjęcia koła yy, i zrobienia dostępu. Tutaj stronę ściągniemy, będziemy mieli lepszy dostęp do filtra. Yy, no i przechodzimy dalej, czyli niech sobie powoli skopuje, będziemy mogli się zająć dalszą, dalszą częścią. Dobra, odkręcone, ściągamy koło. Oż ty. Nie ma tak lekko. Powiem wam, świeża farba, więc nie chcę zejść. Powolutku. No i mamy dobry dostęp teraz, tak? Odkręcamy tą osłonkę, tutaj zobaczcie.
No i mamy dojście do filterka. Jak widać, zobaczcie sobie tutaj, przestawię troszeczkę bliżej. Tutaj jest filtr, a tutaj będziemy zakładali rurkę, żeby spuścić olej. Ja sobie przygotowałem taką rurkę. No, powinna wystarczyć, zobaczymy. Ona jest jakaś stara rurka z układu węża wodnego. Chodzi o to, żeby sobie tutaj nie pobrudzić. A fajnie to jest przemyślane, że zakładając tą rurkę, możemy spuścić z tej części tutaj, z tej sekcji olej, tak? Rurka jest skierowana oczywiście w stronę zlewania, tak? No i teraz będziemy odkręcali. Słuchajcie, teraz mamy podgląd na nasz filterek. Ja będę takimi narzędziem próbował to odkręcić, szczypce uniwersalne. Do tego też są specjalne nasadki, które tu widać, że yy, mamy takie wykończenia, yy, takie kanciaste. Nakładając możemy to odkręcić. Szczerze mówiąc, mam taki komplet, ale jakoś tak średnio to pasuje. Może już jest obrobiona ta u mnie nasadka, nakrętka, także nie wiem. No dobra, jedziemy z koksem. Słuchajcie, tam to na początku troszeczkę ciężko idzie, bo mamy dwa o-ringi, które niestety są suche. No i po, powód jest po prostu prosty, no bo sucho to nie chce za bardzo iść, jak się cieknie powolutku, za dużo nie odkręcamy, bo chciałbym, żeby to jednak zeszło tutaj do wężyka niż tam dalej, tak? Na tym etapie czekamy, aż to wszystko ładnie spłynie. Możemy odkręcić korek tutaj przy misce do końca, bo już widzę, że już ledwo, ledwo pokapuje. Także jedziemy dalej. Dobra, czekamy, aż to skapnie. A w międzyczasie Wam pokażę ciekawostkę. Tak wygląda tuleja poliuretanowa w sto pięćdziesiąt dziewięć. Duża, masywna. Powiem szczerze, fajnie się dzięki temu prowadzi. Może kiedyś będą odcinki, jak będziemy montowali. No niestety już u siebie mam pomontowane, ale w jakimś innym aucie, zobaczcie, to jest poliuretan. No dobra, sądzę, że już chyba skończyłem skapywać, także podkładamy szmatkę tutaj na półosi, że nie chciałbym, żeby nam zamoczyło półoś. Zobaczcie, tu mamy półoś zaraz pod filtrem, więc podkładam i delikatnie wykręcamy. No dobra, słuchajcie, wyciągamy filtr. Powolutku odkręcamy. No i tak to wygląda, słuchajcie, zobaczcie. O, wchodźmy na światło. Słuchajcie, tu mam filtr swój, swój stary, powiedzmy. Delikatnie go przechylamy, bo wiadomo, trochę oleju będzie. I wyciągamy, tak? A to zlewam zawsze do banieczek, bo lubię mieć czysto. Na dnie tego filtra znajduje się zawór zwrotny, taki przepuszczający. Jego też trzeba obejrzeć, ale zaraz się tym zajmiemy. Najpierw oglądamy filtr. To jest stary filtr. Jest ogólnie cały, nie jest zniszczony, nie jest zgnieciony. Ma taką prawidłową budowę. To, co mnie interesuje, to czy takie metaliczne tutaj połysk jest. Generalnie tu nie ma tego połysku, czy się świeci się, no bo mamy sztuczne oświetlenie, ale to tylko z tego powodu. Ogólnie nie ma tutaj jakichś powodów zmartwień. Jakieś tam dosłownie drobne zanieczyszczenie typowe dla pracy w układzie olejowym. Także ten filtr odłożymy sobie na bok zaraz.
I dla porównania nowy. Zobaczcie. W zestawie oczywiście mamy dwie uszczelki, to są dwa nowe o-ringi i te o-ringi zaraz Wam pokażę, o co z nimi chodzi. Tak naprawdę to jest taki sam filtr. Wiecie, że mm, ze względu na to, że silnik, który mam tutaj, był montowany w wielu markach, to ten filtr jest mega uniwersalny, on też grosze kosztuje. Ja sobie tutaj wrzucę, bo po to przeznaczyłem to. Przed montażem nowego musimy tutaj to dokładnie przejrzeć, pozwolić ścieknąć olejowi, bo chodzi o to, żeby to było w miarę czyste. Ja sobie przygotowałem nową, czystą szmatkę, żeby przetrzeć, zobaczyć, jakie będzie zanieczyszczenie. Ważne, żeby ta szmatka była niepyląca, tak, żeby jak najczyściej było. Wolę jednak szmatkę niż jakiś tam papier, ale to już tam kwestia preferencji, tak? Tu fajnie widać, jakie otwory. To właśnie te otwory pozwalają zlać nam olej. Dzięki temu możemy spokojnie wyjąć i się nie oblejemy całością tej oleju. Wiecie, generalnie mi się tam wszystko podoba dosyć czyściutko. Jeszcze dokładnie postaram się tutaj wytrzeć w głąb, żeby w miarę możliwości to było czyste. No nie ma co też pucować, wiadomo, nie jest to apteka, ale z drugiej strony chciałbym wiedzieć, w jakim to stanie jest. Zawsze przy każdej wymianie dokładnie to oglądam. Powiem wam szczerze, że mało który mechanik będzie tak się nad tym, że tak powiem, poświęcał czasu, pochylał, z tego względu, że to są pieniądze niestety. Ja lubię zrobić wszystko dokładnie, ładnie. Czas, szmatka nie ma żadnych takich dziwnych zanieczyszczeń, więc ok, dla mnie jest ok. Wycieramy jeszcze z zewnątrz, wiadomo, żeby to sensownie wyglądało. No dobra, mamy o-ringi. Tak naprawdę te o-ringi zawsze wymieniamy przy wymianie filtra oleju. Ja nie wiem, dlaczego niektórzy mechanicy tego nie robią, olewają to, a to jest głupota, dlatego że całość tworzy specyficzny układ, to wszystko działa pod ciśnieniem. Jeśli gdzieś tutaj o-ring będzie nieszczelny, to albo będzie A, zasysał powietrze, wtedy będzie problem z układem olejowym, nie będzie dostatecznie smarowany lub późno będzie osiągał ciśnienie, a B, będzie nam wyciekał olej, więc to jest po prostu głupota, dlatego zawsze to wymieniamy. W przypadku starych o-ringów po, po prostu podważamy i wyrzucamy. Tutaj nie mamy się co szczypać, one są po prostu niepotrzebne, tak? Jeśli macie wątpliwości co do szczelności tego tutaj, że tak powiem, układu czy tam obudowy, to po prostu trzeba to wymienić na nowe. No niestety. To jest taki istotny element, że tutaj nie ma możliwości, żeby tutaj coś było nie tak. Dokładnie wycieramy, przeglądamy, w jakim to jest stanie. Do montażu nowych, nowej szczelki zdajemy rękawiczki, bo chciałbym zachować jak największą dokładność i czystość. Dobra, filtr oleju możemy już zamontować. To jest cały montaż. No i teraz zajmujemy się montażem o-ringów. One są dwa takie same powinny być. Chociaż tutaj się jeden wydaje trochę grubszy, ale to nic. Przede wszystkim o-ringów nie ciągniemy w jakiś tam dziwny sposób, tylko je rolujemy. Zobaczcie.
To nam da gwarancję, że ten olej będzie szczelny, nie uszkodzi się. Jak będziemy rolować, to raz, że on będzie naprężony, a dwa, że może nam się podwinąć i się uszkodzić, tak? My tego nie chcemy. Powolutku, delikatnie obracamy i rolujemy. Ja wykorzystam sobie jakąś tam kontrolkę. Chodzi o to, że to było okrągłe, też żeby nie drapało uszczelki, tak? Zobaczcie, mamy pierwszy o-ring. Ja mam pewne, że on jest prawidłowo ułożony, nie jest obrócony. Tak? I jedziemy z drugim. Niby detal, ale warto pamiętać o tym, tak? Zobaczcie, delikatnie, powolutku obracamy i powolutku dochodzimy do swojego miejsca. I to wszystko na tym etapie. W tym momencie, jak widzimy, że jest wszystko ładnie ułożone, to nakładamy z powrotem do swojego miejsca. Jak skończyliśmy zlewać olej, to możemy wlewać od góry, montujemy osłonę i to wszystko, tak? Także przechodzimy do monto-, montażu tego. To yy, powiem Wam ciekawostkę, w ogóle to jest określony nawet taki system olejowy, to jest Mann Hummel. Yy, dokręca się to z sił dwudziestu pięciu niutonometrów z dokładnością pięć niutonometrów i macie tą informację tutaj. Także to dosyć mocno trzeba dokręcić, oczywiście bez przesady. No to powiem Wam, że ta nakrętka jest sfatygowana, może dlatego te moje nasadki nie pasują, ale jeszcze tego nie będę wymieniał, tak? Dopóki jest to szczelne, niech to jest. Jak będę miał kiedyś z tym problemy, to kupię po prostu cały nowy element, ale na razie nie czuję takiej potrzeby. To, to co mam, to mi wystarczy do montażu. Także z powrotem rękawiczki w ruch i montujemy. Słuchajcie, yy, osłona założona, wszystko poskładane, miska, yy, wszystko podokręcane, yy, także możemy lać olej. Powiem tylko tyle, powiem tylko tyle, że w przypadku osłony polecam pozakładać te śruby, poprzekręcać wszystko na smar miedziany, także w przyszłości będzie też się fajnie to odkręcało. Także tak to wygląda. No dobra, bierzemy się za robótkę, lejemy. Jeśli chodzi o, o olej yy, i kontrolę, z tego co wiem, tutaj jakieś cztery, cztery i pół litra powinno wejść, także wleję trzy czwarte i skontroluję. Generalnie auto stoi już na kołach, także jest na swojej wysokości, więc tutaj już jest ten stan właściwy. Także wlewamy większość oleju teraz i zaraz kontrolujemy. Trochę doleliśmy, zobaczymy jaki jest poziom. No, moje oko jest trzy czwarte, natomiast jeszcze troszeczkę doleję, żeby było na pewno maksimum. W związku z tym, że układ olejowy jest pusty, filtr to wszystko nie jest zapełnione, to po prostu część tego oleju pójdzie, więc wystarczy dolać do maksimum, tak, żeby było maksimum i ten stan będzie prawidłowo. Uruchomimy, troszeczkę spadnie i taki stan powinniśmy utrzymywać. Nie maksimum, tylko prawie maksimum, także jest tak najoptymalniej. Czyli dolewkę robimy delikatną i odpalamy auto.
Jak coś skapnie, to wiadomo, trzeba wytrzeć, bo to normalna sprawa. Kontrolujemy jeszcze raz. Słuchajcie, teraz tego nie będzie widać. Natomiast nie będzie widać, natomiast tutaj widać, że on się połyskuje w tej części, gdzie jest zakreskowane, tak? No olej jest czysty, więc wiadomo, pierwsze uruchomienie tam pewnie go trochę pobrudzi, ale widać, że jest maksimum. Także ten stan już mnie zadowala. Na tym etapie zapalamy silnik, dajemy mu chwileczkę pochodzić na wolnych obrotach, gasimy, czekamy dziesięć minut i dopiero sprawdzamy poziom oleju, ewentualnie dolewamy. Także tyle z tego wszystkiego. Dziękuję bardzo za obejrzenie. No dobra, jesteśmy po wymianie. Tak jak było widać, mój filtr oleju dosyć dobrze wyglądał. No powiem szczerze, jeśli wymieniamy co dziesięć dwanaście tysięcy, też dbam o to, żeby ten silnik jednak nie był ciśnięty. Jeśli jest zimny, też dam mu odpocząć po jakiejś ostrzejszej jeździe. To raczej tak mam nadzieję, że to jednak zwiększa większa żywotność. Co ciekawe, może, możecie zwrócić uwagę, słuchajcie, silnik ma pojemność jeden dziewięć, a ten filtrek jest taki mały. Także to też o czymś to świadczy, tak? Że miałem kiedyś przypadek diesel dwa cztery B M W, gdzie mieliśmy duży filtr, a tu mamy małą pojemność, nie dość, że układy, bo ledwo pięć litrów, to jeszcze mały filterek. Także miejcie to na uwadze, mimo wszystko warto częściej wymienić filtr oleju. Trochę się pobawiłem z tą osłoną silnika jak zwykle, no ale to jest standard w tym modelu. Także nie było źle, co jakiś czas warto to zrobić. Także dziękuję za obejrzenie, a Was jak zwykle zapraszam na obejrzenie następnych odcinków. Myślę, że będzie też ciekawie. Słuchajcie, jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostawcie lajka, zostawcie również suba i koniecznie w komentarzu podzielcie się z wrażeniami, czy jak Wy użytkujecie auta, czy często zmieniacie olej, jak podchodzicie do płukanek. Jestem ciekaw Waszej opinii. Także trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.